Dzień dobry Państwu, witam Państwa niezwykle serdecznie. Nazywam się Marlena Sakowska-Baryła, jestem radcą prawnym i partnerem w Sakowska-Baryła Czaplińska Kancelarii Radców Prawnych. Myślę, że to nie jest nasze pierwsze spotkanie i że już wielokrotnie mieliśmy możliwość rozmawiać o sprawach ochrony danych osobowych. Dzisiaj, proszę Państwa, będziemy koncentrować się znowu na pracy zdalnej. Ja wiem, że praca zdalna to jest wciąż świeży problem. Skąd to wiem? No, prawda jest taka, że w naszej kancelarii obsługujemy podmioty, które przeszły na pracę zdalną. W związku z tym zadawane jest nam mnóstwo pytań dotyczących tejże pracy. No oprócz tego pojawiają się pytania, które kierowane są do mnie przy okazji różnego rodzaju spotkań. To są także pytania związane z moją obecnością w mediach społecznościowych, gdzie raz na jakiś czas pojawiają się właśnie kwestie dotyczące pracy zdalnej. Jestem autorką tej książki, czyli Ochrona danych osobowych w warunkach pracy zdalnej. Ja tę książkę w ostatnim czasie faktycznie często pokazuję. Po pierwsze, to satysfakcja autora, no bo jest mi niezwykle miło, że miałam możliwość podzielić się z Państwem moją wiedzą dotyczącą ochrony danych osobowych w kontekście pracy zdalnej. Faktycznie ten okres wakacji dwa tysiące dwudziestego roku to był czas, kiedy tę książkę pisałam. Książka pojawiła się w październiku dwa tysiące dwudziestego roku w księgarniach i mam nadzieję, że przynosi dużo dobrego tym osobom, które chcą zorganizować swój system ochrony danych. Natomiast przy okazji właśnie tego, że jestem autorką tej książ- tej książki, bywa, że wiele osób dzieli się ze mną swoimi spostrzeżeniami dotyczącymi pracy zdalnej, tego kontekstu pracy zdalnej szerzej. I proszę Państwa, w ostatnim czasie dwa razy dwóch zupełnie osobnych inspektorów ochrony danych opowiadało mi właściwie, mam wrażenie, jedną historię. Jedną historię, pomimo tego, że to dwie osoby znacząco od siebie oddalone, można powiedzieć geograficznie, opowiadały mi historię, która mniej więcej wyglądała tak. I pani mecenas, mamy u nas pracę zdalną, w związku z tą pracą zdalną wytypowano osoby do tego, żeby ta praca zdalna była przez rzeczone osoby wykonywana. Ona jest wykonywana, ale z tymi osobami nie ma kontaktu. No to ja pytam oczywiście, ale jak to nie ma kontaktu? Jak może nie być kontaktu z osobą wykonującą pracę zdalną? Odpowiedź była mniej więcej taka, no bo pani mecenas, bo się okazało, że te osoby to one w ogóle nie mają możliwości wykonywania tej pracy zdalnej, dlatego że w momencie, kiedy ich przełożony na przykład prosił o ten kontakt, to oni powiedzieli, że po pierwsze to oni nie mają komputera, a jeżeli mają, to mają komputer w dyspozycji dziecka, które w tym momencie właśnie odrabia lekcje albo jest w trakcie zdalnego nauczania, albo na przykład mówią, że no mają komputer, ale nie mają sieci. W związku z tym nie ma możliwości, żeby porozumieć się z nimi w jakikolwiek sposób. No więc moje pytanie brzmiało w związku z tym, po pierwsze, ale czy weryfikowano to, czy ta osoba może wykonywać pracę zdalną, czy też nie? No i odpowiedź była taka wymijająca, bo właściwie inspektorzy, z którymi rozmawiali, mu, mówili, że no u nas to kadry załatwiają, więc no nie bardzo to wiadomo, ale no coś tam na pewno było robione. Proszę Państwa, nie może być tak, że coś tam jest robione. My zgodnie z przepisami ustawy covidowej mamy obowiązek dokonać ustalenia, czy pracownik może wykonywać tę pracę zdalną, czy ta praca zdalna przez rzeczonego pracownika może być wykonywana. I ja właśnie w tej książce, tak, w tej Ochrona danych osobowych w warunkach pracy zdalnej, to opisałam i jak może to być weryfikowane, i kiedy może być weryfikowane, i jak należy to, tę weryfikację udokumentować. No i proszę Państwa, no, zasadniczo nie ma przymusu pracy zdalnej, więc jednocześnie kolejne pytanie inspektorów, czy ten pracodawca to on sobie może swobodnie w każdej chwili takiego pracownika z tej pracy zdalnej odwołać, bo jak argumentowali, no przydałoby się, żeby on coś robił, no bo właściwie on mówi, że on nie robi. Dlaczego nie robi? Dlatego, że nie ma komputera, dlatego, że komputer ma dziecko, albo dlatego, że no, on nie ma sieci, to on nie robi. No właśnie, proszę Państwa, więc zastanówmy się nad tym, czy chodzi o to, żeby ten pracownik coś robił, czy żeby fundować pracownikowi dodatkowe wakacje. Ufam, że to nie jest to rozwiązanie, to ostatnie, które przyświeca pracodawcy. Praca zdalna to praca. W związku z tym, jeżeli mamy do czynienia z pracownikiem, który utrzymuje, że on nie ma sprzętu, że on nie ma połączenia, że on nie ma sieci, on nie będzie wykonywał pracy zdalnej, to to jest dobry moment, żeby cofnąć polecenie pracy zdalnej. Oczywiście, proszę Państwa, tutaj w znaczącej mierze to tymi ustaleniami obciążony jest absolutnie pracodawca. W związku z tym, jeżeli pracodawca ustaleń nie dokonał, to trudno jest mieć pretensje do pracownika, że on nie pracuje, pomimo tego, że powinien pracować. Zwracam na to Państwa uwagę. To nie jest tak, że każdy do pracy zdalnej musi iść. To jest tak, że ta praca zdalna to jest praca, więc jeżeli dana osoba wykonywać czynności nie może, jeżeli nie chce wrócić do, na swoje stanowisko pracy, pomimo tego, że został, to polecenie pracy zdalnej zostało jemu odwołane, to jest możliwe zgodnie z artykułem trzy ustęp osiem ustawy covidowej, No to proszę Państwa, zawsze możemy iść w kierunku być może urlopu wypoczynkowego po stronie tej osoby, natomiast na pewno to nie jest rozwiązanie, które może nam towarzyszyć. Jak sprawdzić, czy pracownik ma, tak? Jak sprawdzić, czy pracownik ma warunki do wykonywania pracy zdalnej i w jaki sposób to udokumentować? Powtarzam, w tej książce bardzo dokładnie napisałam. Napisałam także, w jaki sposób zadbać o kwestię sprzętu, w jaki sposób pracodawca powinien do kwestii sprzętu podejść, kto jest zobowiązany do tego, żeby ten sprzęt dostarczyć, a jeżeli pracodawca go nie dostarczy, to na jakich zasadach można korzystać ze sprzętu pracownika. Także gorąco zachęcam do lektury, gdyby Państwo jeszcze tej, gdyby ta lektura jeszcze była przed Państwem, bo naprawdę szereg rozwiązań tutaj właśnie zawarłam. Natomiast cóż, proszę Państwa, czytajmy przepisy, analizujmy je, zastanówmy się, w jaki sposób możemy zapewnić ich realizację. Na pewno w ten sposób będzie nam znacząco prościej. To nie jest tak, że praca zdalna polega na pewnym, no takim bardzo spontanicznym udaniu się poza zakład pracy po to, żeby wykonywać nie wiadomo jakie czynności, bo jeżeli pracodawca nie ustalił, czy pracownik może wykonywać czynności, te podstawowe czynności <laughs> pracownika wynikające z umowy o pracę, to właściwie jakie czynności pracownik ma wykonywać? No zupełnie jesteśmy tutaj gdzieś obok, jeżeli chodzi o pracę zdalną. Serdecznie Państwa pozdrawiam, zachęcam do subskrybowania mojego kanału, zachęcam również do tego, żeby pozostawiać po sobie ślad w postaci polubień, będzie mi niezwykle miło. Wszystkiego dobrego Państwu życzę.